Arojace e sbirciate. La sua stanza diventa il palazzo del re. Stilli ancora non lo sa, ma un sogno può diventare realtà. Non è facile, né difficile, forse semplice sarà. Prendi lo specchio magico. Con il tuo desiderio, sapera se specchia in lui, fede di Duch Gwiazd. Jak cudownie. Oh. Te drobniutkie cząsteczki układają się w lusterko. Dziękuję. Dziękuję, maleńka Stilli. To to mówi. Chciałem Ci podziękować, maleńka, bo mogę nareszcie przemienić się w gwiazdę. Lustro, które zamienia się w gwiazdę? Ależ ja jestem duchem Twoich przodków Stilli. Jestem duchem gwiazd. Lumipa, lumipa, lulu? Ale co to znaczy? Zaraz się o tym przekonasz. To cudowne zaklęcie. Mam tu dla ciebie mały prezencik, który objawi swą czarodziejską moc, gdy tylko tego zapragniesz. Ależ to lusterko. Cudowne czarodziejskie zwierciadełko. Dziękuję, dziękuję. Zaraz przekonam się, co w nim zobaczę. To najpiękniejszy prezent, jaki otrzymałam. Chcę być księżniczką. Jestem bardzo szczęśliwa, drogi duszku. Jednak nie mogę zostać w tym stroju. Wypowiem magiczne słowa Lumipas, Lumipas, lululu i znowu będę sobą. To działa. Zwierciadełko jest naprawdę czarodziejskie. Stilly, co robisz na balkonie? Minęła już północ. Idź szybko do łóżka. Mamo, zobacz, co mam. To jest czarodziejskie zwierciadełko. Dobrze, kochanie. Jutro opowiesz mi swój sen. To wcale nie był sen. Zaraz Ci je pokażę. Maya Kom. Czarodziejskie zwierciadełko, zmień mnie w księżniczkę. Dlaczego nie działa? Uptasku, bo ono wcale nie jest czarodziejskie. Mama, uwierz mi, że jest. Źle zrobiłaś, nie pytając mnie o zgodę. Czy możesz się kupić? Ja wcale nie kupiłam. Prawdzie jesteś jeszcze mała, ale pozwolę ci je zatrzymać, skoro tak bardzo ci się podoba. Teraz jednak szybko wracaj do łóżka. To jest niezwykłe zwierciadełko. Jutro o tym porozmawiamy. Teraz idź już spać, bo jutro nie obudzisz się. Szkoda, że mama mi nie wierzy, że to nie był sen. Jednak dziwne, że nie działało. Teraz wypowiem zaklęcie i sprawdzę. Teku Maja, Kom. Widziałeś koteczku te czary? Zwierciadełko zmieniło mnie w księżniczkę. Widocznie działa tylko wtedy, kiedy jestem sama. A teraz zrobię mamie niespodziankę. Teku Maja, Maja, kom, zamień mnie w tatę. Jak się czujesz, moja droga żono? Zdjęcie tu jestem. Co za niespodzianka. Nie myślałam, że tak szybko wrócisz. Przyjechałem po nowy towar, ale natychmiast muszę wracać. Tak bardzo się cieszę, że cię widzę. Nie chcę, żebyś znowu wyjeżdżał. Moja droga, wiesz, że jestem kapitanem i nie mogę zostawiać statku bez dowódcy. Masz rację, ale bardzo za tobą tęsknię. Przepraszam, muszę już iść. Zostań jeszcze chwilkę, nie odchodź tak szybko. Z kim rozmawiałaś? Z tatą. Nie widziałaś, jak wychodził? Nie, mamo, nikogo nie widziałam. Dziwny przecież był tu przed chwilą. Dopiero co wyszedł, ale mówiłaś, że tata jest bardzo daleko. Masz rację. Widocznie tylko mi się przewidziało. Wracam do łóżka, do widzenia. Dzięki czarodziejskiemu zwierciadełku zapowiada się interesujący dzień. Pośpiesz się, bo się spóźnisz do szkoły. Już idę. Pa Braciszku, Moko, zapomniałaś wziąć teczkę. Ale ze mnie gapa. Zawsze bardzo się śpieszę i o wszystkim zapominam. Widzę, że jesteś zadowolona. Co się stało? To jest mój mały sekret. Dzień dobry dziewczynki, dzień dobry pani. Patrz, jest ten ważny jak tajsio. Chodź tu szybko i weź moją teczkę, zrozumiano? Nie, proszę pana, nie jestem twoją służącą. Chodź, Cili. Nie uciekajcie, i tak was złapię. Pośpieszmy się, bo nas dogoni. Ja się tym zajmę. Jak to? Co zrobisz? Nie mogę ci powiedzieć. Zbliża się. Lepiej się rozdzielmy. Muszę coś szybko wymyślić. Mam. Zamienię się w naszą panią. Takumaja, maja, kom. Stójcie, zapłacicie mi za to. Przepraszam panią, to z pośpiechu. Żeby zdążyć na czas do szkoły, prawda, Tejsio? Właśnie. Biegłem tak szybko, żeby nie spóźnić się do szkoły. Widzę, że jesteś bardzo pilny i chcesz się uczyć. Wierzę, że dziś wykażesz się czymś w szkole. No pewnie. Skoro idziesz do szkoły, ponieś moją teczkę. Ale ona jest ciężka. Udało się. Dzień dobry, pani. Dzień dobry, panie Sato. Idzie pani do szkoły? Tak, i muszę się pośpieszyć, bo widziałam, jak przechodziła nauczycielka. Przecież pani jest nauczycielką. Rzeczywiście. Niewiele spałam tej nocy i jestem nieco roztargniona. Skoro niezbyt dobrze się pani czuje, proszę wrócić do domu. Zawiadomię w szkole, kogo trzeba. Nie, bardzo dziękuję. W takim razie chodźmy razem do szkoły. Niestety, muszę jeszcze gdzieś zadzwonić. Ale byłby pech, gdybyśmy natknęli się na prawdziwą panią, Moriana. Życzę więc pani przyjemnych lekcji. Ale ja nie prowadzę lekcji, co? Chciałam tylko powiedzieć, że najpierw muszę zatelefonować. Zobaczymy się później. Teraz pójdę już, bo muszę przygotować zadania na klasówkę z matematyki. Do zobaczenia. Kochana mamo, to niemożliwe! Absolutnie nic z tego nie rozumiem! Stilly, poczekaj na mnie. Chodź szybko, bo spóźnimy się do szkoły. Bałam się, że znowu spotkamy tego ważniaka Taisio. Nie chciałabym, żeby się do nas przyczepił, tylko dlatego, że nas nie dogonił. Nie martw się, nic nam nie zrobi. Mam czarodziejską moc. Coś tu. Mam w to uwierzyć? A w jaki sposób udało mi się uciec? Widziałam tylko, jak się oddalasz. Możesz robić, co zechcesz? Tak, mam czarodziejskie zwierciadełko. Kto ci je dał? Słucham? Nieważne. Bardzo nam się przyda twoja czarodziejska moc. Będzie klasówka z matematyki. Co zrobimy? Będą kłopoty. Też macie problem. Ale ty jesteś tak dobry ze wszystkich przedmiotów, że nie musisz się niczego obawiać, prawda? No pewnie. Jestem z was najlepszy. Oczywiście. To nieprawda. Jeśli jeszcze ktoś w to wątpi, to zaraz go przekonam. Racja. Dobrze byłoby utrzeć mu nosa. Co by tu można zrobić? Przyszło mi coś do głowy. Zostaw mnie. Powiedziałam przecież, że najpierw do tej budki weszła nauczycielka, a potem wyszła z niej dziewczynka. Wszyscy jesteście tacy sami, nigdy nie wierzycie dzieciom. Żeby wykonać to, co zamierza, muszę natychmiast zamienić się w nauczycielkę. Zaraz zobaczymy. Jest pani. Jak pięknie gra. Ale tu jest jeszcze jedna. Chwileczkę. Jedna jest wewnątrz, druga na zewnątrz. W takim razie są dwie. Nic z tego nie rozumiem. Panna Moriyama, może pani wchodzić do pokoju nauczycielskiego, kiedy pani tylko zechce. Ja chciałam tylko zajrzeć, tak? A wie pani, że ma prawo również tam wejść. Oczywiście dziękuję, że mi pan o tym przypomniał, dyrektorze. Ale czasy nastały nauczycielki, zapominają, że są nauczycielkami. Muszę poszukać tych zadań z matematyki. Czego pani szuka? Nic takiego. Przyszedłem po zadania z matematyki na klasówkę. Mam nadzieję, że są przygotowani. Czy to te testy? Tak, dzieci muszą mieć więcej czasu na naukę. Myślę, że i tak wystarczająco dużo się uczą. Jednak wiele z nich ma złe stopnie. Tak, pan mówi. Właśnie. Tak. Panie Sato, proszę chwilę poczekać. Słucham? Myślę, że się pan pomylił i wziął niewłaściwe testy. Być może w takim razie zwracam je. Czy wszyscy macie kartki przed sobą? Tak. Dobrze, a teraz odwróćcie je. Ale to jest już rozwiązane przez Taisho. Poznajesz? Tylko on tak bazgrze przy rozwiązywaniu zadań. Może nie mam racji? Do licha. Dość tego. Zwróćcie mi te kartki. Musiała zajść jakaś pomyłka. Całe szczęście, nie będzie klasówki. Udało się. Panno Moriyama. Słucham. Pani mi podała zadania z matematyki, prawda? Myli się pan. Tylko proszę nie mówić, że dał mi je duch. Niech pan wierzy w co chce, ale ja niczego panu nie dawałam. Nawet nie wiem, o czym pan Mówi. Hmm. Teraz proszę mi wybaczyć, ale muszę ćwiczyć. Jest pani pewna? Oczywiście. Kpi sobie ze mnie. Doliha, sprawy przybrały zły obrót. Panie Sato... Chciałam z panem porozmawiać. Zechce pan mi wybaczyć za pomyłkę. Ach, tak. Oczywiście wybaczam pani. Zdarza się, że ja jestem czasami bardzo roztargniony, dlatego popełniam błędy. Ależ oczywiście. Lekcje się kończą. Muszę wrócić do swojej postaci. Gdzie jest zwierciadełko? Musiałam gdzieś się zgubić. Panno Moriama, mogę w czymś pomóc? O co chodzi? Nie jestem Moriyama. Co takiego? Przepraszam, Moko, tylko żartowałam. Zdaje się, że pani czegoś szuka. Owszem, zgubiłam lusterko. Chłopaki, szukajcie lusterka pani nauczycielki. Chcesz je znaleźć i osobiście jej oddać. Musicie znaleźć to lusterko, jasne? Tak jest. Dokładnie tak było. Widziałam dwie panny Moriyama. Tu jest Taisho. Odejdźcie stąd. Szukamy lusterka. Taisho, nie bądź taki arogancki i nie podnoś głosu, kiedy jestem z przyjaciółką, rozumiesz? Kto ci pozwolił tak do mnie mówić? Cicho bądź. Szukajmy. Szukajmy. Coś znalazłem. To pewnie jest to lusterko. Jakie lusterko? Mówisz, że to moje? Pani pewnie myślała, że ja go nie znajdę. Proszę już się nie smucić. Przecież ja nie chcę niczego w zamian. Tak wysilałem się, bo chciałem, żeby pani miała z powrotem swoje lusterko. Jaki jestem teraz szczęśliwy. Bardzo dziękuję. To wprawdzie nie jest moje lusterko, ale chętnie je zatrzymam. To nie jest lusterko, którego szukałem? Nie szukałam lusterka, bo po prostu nie zgubiłam go. Ale skoro już jest, niech będzie. Do licha. Panno Moriano, szuka pani swego lusterka? Pewnie go pani jeszcze nie znalazła. Panie profesorze, dzisiaj nie będzie już żadnego zadania? Dzisiaj już nie. Profesorze, szukam stylni. Nie mogę jej nigdzie znaleźć. Przecież dziś rano siedziała z tobą w ławce. Gdzie ona mogła zniknąć? Nie wiem. Muszę jak najszybciej znaleźć zwierciadełko. Za chwilę narobią hałasu w całej szkole. O jest, leży na fortepianie. To ono. Co robisz? Zostaw! Oddaj! Nigdy już nie powrócę do swojej dawnej postaci. Proszę pani, ten kot tam pobiegł. Co mnie to obchodzi? Już nigdy nie odnajdę mojego czarodziejskiego zwierciadełka. Jestem skazana już na zawsze na postać panny Moriyama. Muszę być dzielna. Mama czeka na mnie w domu i pewnie martwi się o mnie. Mamo. Mama. Mamo. Kto wie, gdzie teraz jest moja mała biedna styli? Nie chcę nawet myśleć, co mogło się jej przytrafić. Proszę nie tracić nadziei. Dopóki nie wiemy, gdzie jest, pozostaje nam tylko wierzyć, że wróci. Mam nadzieję, że nie miała wypadku. To wszystko przez te zadania z matematyki. Wracaj szybko z Nie mogę żyć bez mojej przyjaciółki. Myślą, że zaginęłam lub nawet, że umarłam. Mamo. Tak bardzo chciałabym Cię objąć. To jest moje lustereczko. Lumipas, pas, pas, lulu. Znowu jestem Stillni. Całe szczęście, że znalazłam lustereczko. Mamo! Stillni! Marutka moja, bardzo się bałam, że coś ci się stało. Duchu gwiazd, chciałeś ukarać mnie, bo posłużyłam się zwierciadełkiem w złym celu. Obiecuję, że od dziś będę używać je tylko do spełnienia dobrych uczynków. A nie mówiłem wam? To będzie nasz wspólny sekret. Zgoda? È un film z serii "Cacciadie Zwierciadełko. operazione Studio Publishing. Mentre danza la sua stanza diventa palazzo d'erre, stilli ancora non lo sa, ma un sogno può diventare realtà, non è facile né difficile, forse se Prendi lo specchio magico, fragile e mitologico, simbolo di bellezza e di vanità. Ogni tuo sogno segreto con lui vi verrà Prendi lo specchio magico, anche se sembra illogico, ogni tuo desiderio sta benedetta. Se specchierai in lui l'amore fedele ti serve.